Tygodniu, jak wysłałeś mi trzy propozycje i tak sobie pomyślałem, wezmę ten najłatwiejszy. I, i kiedy dzisiaj po południu wysłałeś mi linka i tak pierwsza myśl, mówię, tamte dwa były jednak łatwiejsze, nie? I o czym ja będę mówić, nie? E, o tym, jak powierzyć swoje życie opiece Boga, nie? E, coś, e, mówić o czymś, kto każdy interpretuje tego Boga inaczej, nie? Więc nie jest to łatwe. Ja się podzielę doświadczeniem, ile mi to zajęło czasu, jak, jak ja to zacząłem robić i, i jak to ewoluowało na przełomie tych trzeźwych lat, kiedy, kiedy, kiedy jestem we wspólnocie. Także to będzie tylko i wyłącznie moje doświadczenie. To, czy to będzie Bóg, czy to będzie siła wyższa, większa, czy cokolwiek, kto w co wierzy, jak wierzy, to jest jego tak naprawdę własna interpretacja i, i, i do tego zachęcam, żeby to nie było tylko jedno, nie? Żeby, żeby nie uczepiać się na meetingu tylko jakby jednej deski ratunku. Nie? Ja przychodząc do wspólnoty, nie wierzyłem w nic po prostu. Ja, ja końcówka mojego picia wyglądała tak, że byłem bardziej skłonny podzielić, pogodzić się z porażką i, i zapić się na śmierć niż, niż zrobić cokolwiek. We mnie nie było żadnej wiary, nie było żadnego Boga, nie było nic. Ja po prostu miałem wielką pustkę w sobie. I kiedy trafiłem na swój pierwszy meeting, na swoje pierwsze meetingi, bo, bo to nie, że tylko jeden meeting, ale kiedy słyszałem, jak ludzie mówią o, o, o sile, o to, jak wierzą, w co wierzą, to ja po prostu łapałem i, i, myśl, i skupiałem się na tym, mówię, kurde, chciałbym mieć to, co on, nie? To, to, to co on mówi, to jest super, nie? Ale to jest tak nienamacalne, że po prostu nie mogłem tego osiągnąć, nie? To, że ktoś mówił, że ma Boga, czy, czy jakąś siłę, wierzy w nią i ona mu daje jakąś moc, czuje, czuje się bezpieczniej i nie mogłem tego namacalnie zrobić, nie? I tak naprawdę wiele czasu mi zajęło, żeby w ogóle zrozumieć, jak do tego podejść i, i co w ogóle z tym zrobić, nie? Od czego zacząć, nie? Ja przez całe życie nie wierzyłem nikomu, niczemu. Miałem jakieś swoje własne, chore ambicje, swoje zasady. Kto mi coś powiedział głupiego, to robiłem, nie? A, a kiedy zacząłem żyć na trzeźwo, no to, to nie miałem żadnego moralnego kręgosłupa wypracowanego na tyle, żeby świadomie podejmować jakiekolwiek decyzje. Nie? Także łapałem się wszystkiego, co, co, co usłyszałem i to był taki mój początek, więc taką siłą, która na początku mnie zatrzymała we wspólnocie i odciągała od picia, była wspólnota, a byliście wy tak naprawdę, nie? Ja wierzyłem wam, wszystko to, co mi mówicie.
Bo kiedy przyszedłem na swój pierwszy meeting, dostałem nadzieję. I to było coś, co zostawiło mnie na tych meetingach. Nie? Nadzieja, którą daliście mi wy poprzez swoje doświadczenia, poprzez wypowiedzi, jak, jak wy sobie radziliście, było czymś, co uratowało mi tak naprawdę życie, nie? Bo gdybym poszedł na swój pierwszy meeting i nie dostał tego, czego mi daliście, to bym tu w życiu nie przyszedł, nie? Bo ja nie wiedziałem, czego się spodziewać. Moja, moje wyobrażenie o wspólnocie było, no nie, nie użyję tego słowa, które, które miałem w głowie. Nie? Więc kiedy, kiedy przyszedłem, to właśnie to mnie zatrzymało. Nadzieja. Wierzyłem wam we wszystko to, co mówicie. Nie? Początek, mój, mój pierwszy, pierwsze pół roku było, było tragiczne dla mojego, dla mojego myślenia, dla mojego umysłu, bo, bo działy się różne rzeczy. Ja po prostu mało spałem, dużo myślałem i nie mogłem tego w żaden sposób przełożyć na to, co, co, co dzisiaj mam, nie? Na taki spokój, na, na, na moje myślenie, na, na świadomość taką, co się dzieje w moim życiu, więc nie mogłem w taki naturalny sposób reagować, nie? To też nic dziwnego, jak zaczynałem pić w wieku czternastu lat i, i skończyłem z ręką w nocniku w wieku trzydziestu trzech, gdzie tak naprawdę na trzeźwo mało dni przeżyłem, nie? Więc, więc tak to wyglądało, nie? Ale na początku, kiedy, kiedy miałem już sponsora i, i zaczęliśmy coś dłubać przy tym programie, to e, powiedział mi, wiesz co, to nieważne, czy ty czy, czy dzisiaj wierzysz, czy, czy, czy nie wierzysz, nie? Ty po prostu musisz przestać ufać temu człowiekowi w głowie, który ci mówił cały czas, co ma robić, nie? To jest, to jest to, co doprowadziło cię do upadku tak naprawdę, nie? Twoje myślenie było twoim naj, największym zagrożeniem, nie? Nie ludzie z zewnątrz, nie sytuacje, nie jakieś rzeczy, które cię spotkały w życiu, czy, czy niepowodzenia, po prostu twoje myślenie było złe, musisz je zmienić, nie? No i to mi bardzo gdzieś na początku pomogło, bo wiedziałem, że ze wszystkim, ze z wszystkimi moimi, moimi problemami powinienem się zwracać do, do, do alkoholików, nie? Rozmawiać z jednym, z drugim i, i mówić o tym, co się ze mną dzieje, jak ja się czuję, dlaczego się tak czuję, nie, jak rozwiązać sytuację. Bo przeważnie jest tak, że jak o czymś mówię, to ktoś miał takie doświadczenie wcześniej, więc podzielenie się takim doświadczeniem jest, jest czymś, to jest najlepsze, co może być, nie? Kiedy zacząłem Kiedy poznałem modlitwę kroku trzeciego, która e, mam w Wielkiej Księdze i, i wymawiałem te słowa, że ofiaruję siebie Tobie, bym budował i czynił to, co będzie zgodne z Twoją wolą, to nie pojmowałem za bardzo tych słów. Ja klepałem to tak jak większość, większość rzeczy jakichś wyuczonych, jakichś sloganów, ale, ale nie rozumiałem, o co chodzi, nie? Ale ważne było dla mnie to, żeby uwolnić się od mojego własnego myślenia, nie? Żeby na bieżąco być świadomym stanu, w którym, w którym się znajduję, nie? Żebym mógł na bieżąco robić to, co, co jest zgodne tak naprawdę z takim właściwym postępowaniem, nie? Ja przez całe życie wiedziałem najlepiej, myślałem najlepiej. Do szkoły nie chciałem chodzić, bo uważałem, że to, to jest głupie. Nie? Rodzicom, rodziców okłamywałem i, i tak się wychowałem, nie? Wychowałem się na ulicy, to mi imponowało, zawsze miałem starszych kumpli, więc to były takie rzeczy, które były dla mnie taką wartością większą, nie? Co oczywiście wprawiło mnie bardzo szybko w kłopoty, bo w wieku siedemnastu lat to już, to już miałem i sprawę, byłem na izbie wytrzeźwień, więc takie było moje myślenie na tamten temat. Jak ja dzisiaj pojmuję w ogóle ten trzeci krok, nie? Czy, czy muszę to robić? Jak muszę to robić? Jak, jak powierzać właśnie te swoje myślenie, te swoje zachowanie opiece siły wyższej, Boga, czy, czy cokolwiek, ktokolwiek w co wierzy. Więc kiedy rano wstaję, mam taki rytuał swój codzienny. Nie? Rano wstaję, pierwsze co idę, otwieram drzwi balkonowe, wypuszczam psy, one sobie idą biegać, klękam i, i to jest mój czas dla siebie. Nie? Ja po prostu e, swoimi słowami proszę o to, żeby mieć trzeźwy dzień, żeby w tym dniu nie wyrządzić nikomu krzywdy, żeby w tym dniu udało mi się zrobić coś bezinteresownego dla kogoś, żeby być uprzejmym, żeby dobrze wypaść, znaczy wypaść, no wypaść to mogę z okna, ale do, być dobrym pracownikiem, być dobrym partnerem, ojcem i tak dalej, i tak dalej. I to mi się udaje do momentu, kiedy nie wychodzę z domu, nie? Kiedy wsiadam do samochodu, kiedy wyjeżdżam ze swojego, ze swojej ulicy i, i na pierwszym skrzyżowaniu jest pierwsza weryfikacja, czy mi się to udaje, czy nie, nie? Jaki jest mój stan, nie? Czy ja kogoś przepuszczę, czy jestem uprzejmy na drodze, czy jak jadę do pracy, czy nie myślę, czy ten powinien jechać przede mną szybciej, czy wolniej, czy w ogóle nie powinien jechać, bo mi się należy coś więcej i powinien mieć w ogóle pustą ulicę, nie? I czasami jest tak, że ja po pięciu minutach już Cztery minuty myślę o sobie, nie? Cztery minuty skupiam się na sobie i znowu biorę rolę Boga, nie? Czyli mi się wszystko należy. Ja powinienem mieć więcej, lepiej i tak dalej, i tak dalej, nie? Czasami mój dzień tak wygląda, nie? I, i po paru minutach uświadamiam sobie, no, no fajnie, no co. Niedawno klę-, klęczałem na kolanach, prosiłem o jakiś dobry dzień, o, o to, żeby rozwiązać jakiś, jakiś problem, a, a piętnaście minut później robię inaczej, nie? Mimo że już nie piję ileś tam lat, nie? Więc łapię się na prostych rzeczach, nie? To ja ten krok muszę stosować nie tylko raz, przeczytać tę modlitwę, kiedy zaczynam pracę ze sponsorem, czy, czy raz dziennie. Ja sobie muszę o tym przypominać w ciągu dnia paręnaście razy, nie? Żeby jak ktoś, nie wiem, nawet w pracy, często ja mam kontakt z wieloma ludźmi, z wieloma kierowcami, bo jestem jakby, w, e, pracuję w magazynie, więc jestem na tej pierwszej, pierwszej linii ognia, przyjmuję dostawy, coś tam wydaję i tak dalej, i tak dalej. E, mam kontakt z wieloma ludźmi i nie każdy jest uprzejmy, bo nie każdy też ma dobry dzień, nie? I, i czasami jak ktoś mi coś tam powie, że mam robić szybciej czy coś, no to mi się od razu włącza, bo halo, przecież no, jak ty chcesz szybciej, no to będzie wolniej, to jest od razu przecież, nie? No jak ty możesz mi kazać coś robić w ogóle? No i, i znowu mam, znowu się łapię na jakichś rzeczach, które, yy, które sam, sam chcę być samosprawiedliwy, sam chcę wymierzyć jakąś yy, sprawiedliwość dla kogoś, bo, bo ktoś mi coś powiedział, bo może mieć gorszy dzień, nie? Także ten krok nie jest takim krokiem łatwym, nie? Bo dzisiaj mogę powiedzieć, że powierzyłem swoje myślenie opiece, nie wiem, sile jakiejś wyższej, yy, czy Bogu, nie? Ale czy tak naprawdę jest, kiedy wieczorem często kładę się do łóżka i robię sobie taki szybki remament tego mojego dnia, jak, jak ten dzień mój wygląda, no to tak patrzę i odpowiadam sobie na, na parę pytań, nie? To czy byłem samolubny, czy byłem nieuczciwy, czy jestem komuś winny przeprosiny, czy w ciągu dnia miałem czas dla siebie takiego, żeby się wyciszyć, yy, stanąć w miejscu po prostu tu i teraz i, i wyhamować, nie? Od tego napędu, że, że ja muszę to, że muszę jechać odebrać szybko, szybko, bo u mnie się czas liczy, nie? Ja czasami wyjeżdżam z pracy i, i sobie myślę, kurde, ja już nie mam czasu, a jeszcze nic nie zrobiłem, jeszcze nie wyjechałem za bramę, nie? Bo muszę zrobić to, to i tamto. A co musisz zrobić najpierw? Dojechać do domu, no to jedź do domu, skup się na, na jeździe do domu, nie? Ja po prostu prostych rzeczy nie poj- znaczy pojmuję, ale czas, często mi to zabiera dużo energii, nie? Dużo czasu, nie? Ja dzisiaj wiem, dzisiaj jestem spokojny, dzisiaj wiem, że yy, To jest wieczór, kiedy jestem z wami, jestem na meetingu, jestem w dobrym miejscu, jestem w dobrym towarzystwie i jestem tu i teraz, nie? Mówię o rzeczach, które, które mnie dzisiaj spotkały, które wydarzyły się wcześniej. Nie mówię o żadnej teorii, ani o tym, co bym chciał mieć, nie? Nie mówię, że zrobiłem krok trzeci i jestem najlepszym człowiekiem na świecie, nie? Ja o tym muszę pamiętać każdego dnia i w każdej chwili, nie? Ja często takim moim głównym problemem jest skupianie się na sobie, nie? Ja właśnie wchodzę w, tym, w tą rolę tego, którego wszystko powinno się wokół mnie kręcić, nie? I jeżeli tak jest, to, to mój dzień jest zły, nie? Jest, jest po prostu kiepski i, i często jest tak, że po paru chwilach, czasami rano już jestem zmęczony, bo ja myślę o tym, kurde, co będzie wieczorem, czy, czy, czy ja dam radę przyjechać, czy będę mieć czas dla siebie i, i to jest najgorsze, co może być, nie? Y Są takie rzeczy, które bardzo ciężko przychodziły. Mi to jest też ciężko komuś wytłumaczyć, jeżeli ktoś pyta, jak ty to robisz w ogóle, nie? Nad spokojem, tą siłą spokoju trzeba pracować cały czas. Jeżeli ja jestem uprzejmy do kogoś, to do mnie wraca. Jeżeli zrobię dobry uczynek dla kogoś, to do mnie wróci. Jeżeli coś zrobię bezinteresownie, to samo dostanę z powrotem, nie? Muszę budować ten spokój we mnie, nie? Tą więź codziennie muszę budować, nie? Jeżeli rano wyskoczę z domu jak wariat spóźniony, jest po moim dniu. Wieczorem jestem tak wykończony, chociaż mogę nic nie zrobić w ciągu dnia, ale będę tak wykończony, że po prostu tylko, tylko marzę o łóżku, nie? A jeżeli wykonam parę prostych rzeczy, czyli zadzwonię do innego alkoholika, pójdę w dniu na meeting, zrobię coś bezinteresownie dla drugiego człowieka, będę uprzejmy w robocie, postaram się, żeby komuś sprawić jakąś małą przyjemność, to wtedy ten dzień inaczej wygląda, nie? Czyli ja jestem bliżej i, i mam bliższą więź z moim Bogiem, z moją siłą, ktokolwiek w co wierzy, to nie ma znaczenia, nie? Ale jeżeli dążę do tego każdego dnia, to ten dzień wygląda przeważnie lepiej, nie? Ale, ale muszę nad tym cały czas pracować. Muszę też pamiętać, żeby nie być zmęczonym, żeby się dobrze wyspać, żeby mieć co zjeść, żebym zawsze miał wodę pod ręką, żeby w razie potrzeby, gdy, żeby się napić. I, i to są takie proste rzeczy, o których muszę pamiętać, nie? Te proste rzeczy robią mi dobry dzień, nie odwrotnie, nie? Więc tak, tak, tak to u mnie wygląda. Dzięki wam bardzo, że mogłem się podzielić tym doświadczeniem. Chętnie posłucham waszych doświadczeń w tej kwestii. Dzięki.